Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag pięćdziesiątym piątym odcinku nagram dla was poradnik, jak prawidłowo grać zadymiarzem, ale tym razem Poco. Ale zanim to, to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym Golden Boya, pozdrawiam Kalixa, pozdrawiam Najka, pozdrawiam Kamila Rada, pozdrawiam Alwa Komisjo Ziomala na kółkach, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Hejka to Blade, pozdrawiam Samka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Filipa, pozdrawiam Nadię Arendt, pozdrawiam Lanę Del Rey, pozdrawiam Iwonę Rich, pozdrawiam Magdalenę, pozdrawiam Zosię, pozdrawiam Lizu, pozdrawiam Sundestorm, pozdrawiam Oskara Oskara, pozdrawiam Petroczaka, pozdrawiam Dropboxa, pozdrawiam Poco, pozdrawiam El Primo i pozdrawiam wszystkich, i pozdrawiam Kingę Górską, i pozdrawiam Kacieja, i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz zaczynam grać tylko cztery wyzwania. Zadymę, batalię, knockout i potok czaszek. Tamte dwa banuję, ale za to te cztery, przynajmniej ze trzy albo dwa muszę wygrać. Najważniejszy pierwszy mecz muszę wygrać. Przeciwko Poco, Sandy i Macy. Dawno nie gram tym Poco, ale zobaczymy, jak on będzie grał tutaj. Powinno być dobrze. Dobrze. Pearl, bardzo dobrze. I uciekamy od naszej bramki. Wyba parę music. Przechwytujemy piłkę i gol! Pearl strzela gola, to znaczy Colt strzela gola. No powinno być dobrze, ale szkoda, że nikogo nie trafiam. Dobrze, dobrze. Dobrze, uważaj, uważaj, Pearl. Na razie jeden do zera, ale trzeba uważać. Jest groźnie, uwaga. Bardzo dobrze. Właśnie po to kupiłem tego Pearla, żeby nim grać. Ale niestety tracimy gola. Nie wiem, czy wygramy najważniejszy mecz. Ciężko będzie.
Dobrze. Dawaj, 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 dawaj. Przechwyć, przechwyć! Nie, niedobrze. Pierwszy najważniejszy mecz przegrany. No to może batalia. Nie mogę przegrać batalii, po prostu nie mogę. Kolejny mecz też jest najważniejszy, więc nie mogę go zawalić. Pierwszy najważniejszy mecz przegrany. Prowadziłem jeden zero, a przegrałem jeden dwa, bo przeciwnicy wiedzieli, co robić i jak się zachować. Zawsze jak natrafiam na Poco, to muszę go pokonać. O nie, nie, nie. To nie Poco. Dobrze, jeden zero. Przynajmniej jednego kogoś załatwiłem, no w końcu. Bo wtedy nikogo nie załatwiłem. Uważaj na Nitę, po co się zbliżasz? No po co? I po co ci to było? Przegrywamy. Zaraz będziemy przegrywać. Mówiłem. Dwa do trzech. Dlatego nigdy nie wybieram takich słabych zadymiarzy jak Poco. Dobrze, trzy do trzech. Trochę muszę pokrzyczeć. O nie. Nie, nie! O Boże! Weź! Trzy do siedmiu. Już na pewno nie wygramy. cztery do dziewięciu. No i koniec. Dwa do zera przegrywamy. Bilans dwa do zera. Nie, ja muszę napierdzielać w nokaucie. To jest nie do pomyślenia, że przegrywam. Ano, bo mam takiego słabego zadymiarza. Nic nie mogę poradzić, bo przeciwnicy wiedzą, gdzie ja chcę się poruszyć, albo jaki krok wykonać, albo co zrobić. Tutaj już na pewno wygramy. Nie ma takiej opcji, żebyśmy przegrali. Nie ma.
Feel the power of music.
Powinno być dobrze, bo ci już tak bardzo nie są bojowi.
Like whatever.
A jednak są. No, ci też są bojowi. Najbardziej ten Edgar. No i cholera. Przegramy i ten mecz. Niedobrze. Nie. No i kurde. Koniec. trzy do zera. Jak mnie to wnerwio. Mówię wam. Nic nie mogę poradzić, dlatego że są tacy słabi. Boże, nawet jednego meczu dzisiaj nie wygram. To jest hit hitów hitowych po prostu. Tak się denerwuję. Jak to przegram, to normalnie wyrzucę komórkę przez okno.
Let's get this party started.
O nie. Nie mów, że i ci nas pokonają. Wtedy to bez liku wyrzucę komórkę do kosza albo przez okno. Bo to jest hit po prostu, że ja z takimi słabiakami przegrywam. Dobrze, chociaż może będzie trzy jeden. No dobra, dobra. Dobrze. Już myślałem, że to będzie mój koniec.
O nie, o nie, o nie! A, może być druga ranga. Uznajmy, że jest trzy do jednego. Rzadki, mityczny spray. Niestety tylko spray dostałem w nagrodę za jedną pół wygraną. No dobra, to na dziś i tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój denerwujący, jakże przefajny odcinek z Brawl Stars, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa. Narka, pa pa.